Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest czwarty odcinek Beyond Two Souls. Beyond dwie dusze. Oje. Mój niewidzialny przyjaciel. O, to jest przed pierwszym wywiadem i przed eksperymentem jeszcze. Uhuhu, czyli w taki sposób działamy. Dokładają nam jeszcze rzeczy sprzed w ogóle chyba tego środka. Aha. Jezu, ta zabawka jest creepy. No. W sumie coś tam wygląda podobnie do nas.
Słonko, nie możesz ciągle siedzieć z nosem przy szybie. Znajdź sobie jakieś zajęcie.
Jestem ciekawy, czy od tego byśmy zaczęli, gdybyśmy wybrali chronologicznie. Dobra, spróbowałbym tutaj wejść.
Witaj, Hortensio. Czy chciałabyś przyjść do mnie na herbatkę?
<laughs> Jezus Maria, tak! Tak!
O tak, z przyjemnością.
Zabawa lalkami.
Super, samochód czeka. Masz super samochód.
Ale wcale te lalki nie wyglądają tak samo.
Tak, sama wybrałam. Jest bardzo, bardzo szybki.
Wyobrażenie dzieci. Yeah. To wcale nie jest jakaś karoca, to jest samochód. Kurwa, co ja tu robię?
No i jesteśmy, zapraszam tędy.
Wszystko było już przygotowane od samego początku, czyli Judy wiedziała, co tu się będzie święcić.
Ale masz przepiękny Tak, też mi się podoba. Dostałam od męża na urodziny. Czy chciałabyś posłodzić herbatkę, Hortensjo? Och nie, dziękuję. Jak się miewa mąż? Dobrze, dużo pracuje.
What?
Taki przystojny. Przestań, Aiden! Nie chcę się już więcej z tobą bawić.
What the fuck? No nie! Judy! Dobra, to wychodzi na to, że sobie nie pomal... Nie, no ja chcę pomalować! Okej. Tak, bardzo dobrze, rysuj. O, widzę, że cały czas Aidena rysowała. Cały czas go rysuję. Wszystkie rysunki wyglądają tak samo. Aiden! Dobra, nie, z Aidenem się nie bawimy. Wiesz, że jesteś niedobry, Aiden? Bardzo niedobry.
Jodie, gdzie idziesz?
Nigdzie, ja tylko wyglądałam.
Co, nie możemy wyjść ulepić bałwana?
Mm, jakie piękne sąsiedztwo.
Skarbie, mam obiad do zrobienia.
Mogę ciastko?
Ale zaraz będzie obiad, kochanie. Jak się teraz najesz, nie zjesz obiadu.
Dobra, chcemy być miłą córeczką.
Jodie, co ty robisz?
No, odblokowałem jakiś nowy bonus.
Głupie radio, no i co się z nim dzieje? Trzeba je naprawić.
Ech. Bo ty nic nie rozumiesz, mamo. No?
Nic nie zrobiłam, mamo, to nie ja!
Nie przejmuj się.
No, czym mamy się nie przejmować?
Dobra, mamy to. Choineczka. Nic więcej u pana taty zrobić nie jestem w stanie. W sypialni rodziców coś? Ej, no kończą mi się pomysły, co ja tu mogę zrobić. Zaraz zakończę, przyjdę Jodie do ojca, no i na tym się skończy, co nie? Dobra, idziesz do tatusia.
Jodie, skarbie, mam do ciebie prośbę. Przyniosłabyś mi olej z garażu?
E, jasne, nie ma sprawy.
Dobra, idziemy po olej, jak grzeczna dziewczynka. Mm, i co przyniesiesz zamiast oleju? Ej, da.
Nie strasz Jodie, bardzo cię proszę.
Dzięki, skarbie.
Nie ma problemu.
Hej, co się stało?
Nic. Chciałam tylko się przytulić.
Hmm.
No chodź.
Daj się jak, jak słodko.
Teraz lepiej?
Pewnie.
Okej, mam jeszcze dużo pracy.
No, tylko pięć minut się spóźniłeś, tatia. pięćdziesiąt minut. Nawet nie wiem, kiedy to napisałeś, musiałbym zobaczyć. Yy, ty, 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 ty. Ustawienia. Wygląd czatu. Znacznik czasu. osiemnasta siedemnaście. Ta, pięćdziesiąt pięć minut! A jest od pięćdziesięciu sześciu, wiesz? <laughs> Więc Stasik, yy, jesteś w pociągu trwania drugiego odcinka, <laughs> który dzisiaj już nagrywamy, jeszcze może nagram jeden. Kiedyś trafisz, kiedyś trafisz. Wrzucam powiadomienie na Discorda, to, że ich nie masz włączonych, to to...
Hej, może pobawisz się na zewnątrz?
O!
Zawołam cię na
Pewnie. Idziemy pobawić się na dworze. O! Magic, nadrobisz sobie oglądając odcinki. Hehe. Jodie idzie się pobawić na dworze.
Jodie, dokąd to? Ogródek jest gdzie indziej.
A, no dobra, skoro pozwalasz mi tylko bawić się na ogródku. Niech ci będzie. Już znalazłem tu znajdźkę, hehe.
Już idę. Świetnie, teraz się nudzę, jest mi zimno. Ale ciebie to nie obchodzi. Ty nigdy nie marzniesz.
O je, masz pojedynczą huśtawkę całą. Całą tylko dla siebie.
Pobujasz mnie? Jak chcesz. Wszystko mi jedno.
Dobra, mamy tutaj jakąś ławeczkę, z tego co widzę. W sumie innych dzieciaków tu nie widzę.
Słyszałeś to?
Usually.
Gdzieś na ulicy.
<laughs> Najsik.
Fajny bałwan, Aiden.
Cały lodowy. Zrobił z lodu Jodie.
Tam jest! Tam się schował! Chodźcie, dorwijmy go! Pokaż się, głupku! Pokaż się, głupku!
No, bawię się śnieżkami.
Znalazłam nam miejsce do zabawy.
Zobaczysz, pożałujesz tego. A masz!
Dobra, wiem, że nam nie wolno. Dawaj, pobawimy się tylko chwilę i wracamy. Mama się nie dowie.
Nie. Nie wolno. Wracasz do domu się nudzić. Nie wolno się bawić z innymi dziećmi. Co, czy jednak musisz się iść pobawić z innymi dziećmi? To jest nielegalne! Albo to jest ostatni odcinek, który nagrywam? Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy.
Nie trafisz mnie!
Aiden, jesteś najlepszy.
Hej, Jodie, bawisz się?
Pewnie.
Schowaj się szybko, inaczej najesz się śniegu.
Chodź, dorwijmy go!
A masz!
Sam się schował! Auć! Zobacz,
Nie trafisz?
Dobra.
Dalej, głupki, czekam tu.
Nie trafisz mnie!
Najsik.
Dalej, sam się schował.
No.
Już po tobie, dziewucho! Mam cię!
Nie, nie, puść mnie! Nie, nie, puść!
<laughs> Nie wolno, Aiden.
Widzieliście? Prawie mnie zabiła! Widzieliście, co zrobiła? To wiedźma!
No.
Przeklęta wiedźma!
Co tu się dzieje?
To wiedźma! Mówię wam! Jodie to wiedźma!
Chodź, chodźmy do domu. Chodźmy! Właź do środka.
Co jest, kurwa?
Co robiłaś na ulicy? Nie wolno ci opuszczać podwórka.
Inne dzieci się bawią. Dlaczego ja nie mogę?
Coś zrobiła temu chłopcu!
No.
Filip.
Ja nic nie zrobiłam. To Aiden. Chciał mnie chronić i myślał...
Mam już dosyć tych twoich usprawiedliwień! Tym razem ci się nie upiecze!
Nie, nie!
Filip, nie!
No. Widzisz?
Widzisz?
Marsz do pokoju. Już!
I co zrobisz? Gówno, prawda, jakie wybory.
Zasnąć, kochanie. Jutro wszystko będzie dobrze, okej?
Dobrze, mama.
Dobranoc.
Mamo, boję się potworów, mamo. One tu przyjdą.
Kochanie, potwory nie istnieją.
A Aiden to co?
Zostawię zapalone światło. Śpij, słonko.
No i najsik. Do Walking Deada można by w sumie przejść na streamach również.
Idź sobie! Nienawidzę cię! Przez ciebie rodzice mnie nie kochają!
Nie gniewaj się na nią, Filip.
No.
To jeszcze dziecko.
Dziecko? Widziałaś, na co ją stać? Susan, to nie jest dziecko. To... Susan, to jest potwór.
Jak śmiesz tak o niej mówić?
No.
Rzeczy, które się dzieją wokół niej, nie są normalne. Jest coraz gorzej. Na Boga, Susan, a jak zwróci się przeciwko nam?
Nie bądź śmieszny.
Susan, to coś jest jak dzikie zwierzę. Nie wiemy, do czego jest zdolne.
Dajże spokój.
Mieszkamy pod jednym dachem z jakimś demonem. Susan, to się musi skończyć. I to natychmiast. Inaczej zwariujemy albo zginiemy. Mieliśmy się opiekować małą dziewczynką, a nie tym... tym czymś.
Coś chcesz jeszcze powiedzieć? Co, czy na prawo śpię, czy na lewo też ma znaczenie? Dobra, może Jodie zaśnie. Czy uda się zasnąć Jodie?
<sighs> Chyba jednak nie.
Zobacz, Aiden. Spróbujmy zasnąć. Tutaj jesteśmy bezpieczni.
Tak, najważniejsze jest się nawodnić przed snem.
Jodie!
No, co się dzieje?
Odsuń się.
Jodie! Nic ci nie jest. O mój Boże. Co się stało, skarbie?
Mówiłaś, że potwory nie istnieją. To nieprawda, mamusiu, nieprawda.
Co, w ten sposób Jodie została porzucona? Probably. Jodie y, nie zjadła ciastka. Jodie napsuciła, Jodie nie znalazła pudełka. Jodie wyszła w porę z garażu. O, chociaż tyle! Dziękuję wam za oglądanie tego wspaniałego materiału. Do zobaczenia w kolejnym już wkrótce. Cześć i czołem! Hej!